Witam ponownie na moim kanale. Drogie panie i panowie oczywiście. Słuchajcie, dziś przepis na najszybsze, najprostsze, ale na, najsmaczniejsze ciasto drożdżowe świata. Tak więc zaczynamy temacik, bo szkoda czasu. Dwa jajeczka wbijam do miski. Mówię wam, ciasto tak szybkie w przygotowaniu, że w ciągu godziny ciasto jest na stole. Teraz cztery łyżki cukru, szczypta soli, yy, trzy czwarte szklanki mleka. Sitko zginęło, ale już się znalazło. I połowę mąki. Mam tutaj dwie szklanki mąki. Przesiewam przez sitko oczywiście, jak do każdych wypieków. Mąka przesiana. I do tego jeszcze jeden cukier waniliowy, całe opakowanie. I teraz to wszystko muszę dobrze wymieszać. Wiecie, ciasto bez zagniatania, bez brudzenia rąk, ale naprawdę fenomenalnie smaczne. Widzicie, konsystencja budyniu. Ciasto praktycznie już wymieszane. I słuchajcie, do tego teraz wkruszam yy, jedną trzecią opakowania drożdży, czyli około trzydziestu gram. I to wszystko jeszcze wymieszam. Oczywiście drożdże się tutaj teraz nie rozpuszczą, ale to nic. Nie ma to większego znaczenia. I dolewam jedną trzecią szklanki oleju. Yy, przypominam, szklanka pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Tak więc jak widzicie, składniki mam wymieszane. I teraz odstawiam to na około dziesięć piętnaście minut w ciepłe miejsce. Słuchajcie, ciasto odstało dziesięć minut. Zobaczcie, drożdże fajnie pracują. <clears throat> Ile tutaj tych bąbelek jest. <clears throat> Oj, coś z gardłem. Teraz przesiewam pozostałą część mąki.
Także ciasto naprawdę bardzo szybkie w przygotowaniu. Bardzo szybkie. I słuchajcie, do tego dosypuję sobie teraz dwie łyżki rodzynek. Możemy dać oczywiście więcej. Tutaj już wedle upodobań. Ja dodaję jedną łyżkę skórki z cytryny i jedną łyżkę skórki pomarańczowej. I teraz muszę to wszystko wymieszać. I za chwileczkę blaszka. Wykładam na blachę do piekarnika i chwila i, na, i ląduje na stole. Tak więc jeśli nam się zachce ciasta drożdżowego, zachęcam do zrobienia tego przepisu. I cóż, praktycznie ciasto mam rozmieszane. Zobaczcie, wygląda tak. Gęsty budyń. Właśnie takie ma być. Im będzie rzadsze, tym później będzie pulchniejsze. Słuchajcie, blaszka przygotowana dwadzieścia siedem na dziewięć. Teraz można przelewać ciasto. I oczywiście na to wyląduje jeszcze kruszonka. Bez kruszonki nie ma ciasta drożdżowego. Słuchajcie, ciasto przełożone, wyrównane. Teraz biorę się za robienie kruszonki. Do kruszonki ląduje masło. Słuchajcie, zazwyczaj yy, robię ze smalcem, no ale najprościej mówiąc, smalcu mi brak. Teraz mąka. Oczywiście tutaj składniki dowolne, ile chcemy tej kruszonki mieć. Ja lubię dość obficie posypane ciasto, także ja sobie zrobię dość sporo tej kruszonki. Masło, mąka, cukier. I jeszcze dodam sobie za chwilę cukier waniliowy. Teraz oczywiście zagniatamy.
Może napiszecie, jakie wy macie przepisy na kruszonkę. Chętnie wypróbuję. Kruszonka wyrobiona. Teraz można posypywać. Tak jak mówię, ja posypuję dość obficie. I za chwileczkę drożdżówka ląduje w piekarniku. Słuchajcie, jeśli chodzi o pieczenie, yy, drożdżówkę wkładamy do zimnego piekarnika. Yy, pieczemy około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni. Oczywiście tutaj zależy wszystko, tak jak zawsze mówię, od możliwości piekarnika. Tak więc musimy zwracać uwagę. Słuchajcie, ja drożdżówkę wyjąłem sobie z foremki. Naprawdę zapach fenomenalny. Ale ja jeszcze zrobię ją na bogato, czyli cukier puder i jeszcze dość obficie posypę cukrem. Naprawdę zapach fantastyczny. Teraz rozkroję, pokażę Wam, co wyszło w środku. No jaka delikatna, niesamowicie delikatne ciasto. Mm, zobaczcie. No naprawdę coś fenomenalnego. Najszybsza drożdżówka świata. Tak więc, kochani, jeśli filmik się spodobał, zachęcam do zrobienia takiej drożdżóweczki. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.